Przeciw ACTA. Przeciw dokumentowi.
Dany rygorom wielkich korporacji, po to, żeby mój rząd, jeśli coś mówi, dochowywał potem słowa i żeby nie kłamał, tak jak na przykład minister Zdrojewski, który powiedział, że wszystko było konsultowane. Owszem, ale tylko z tymi, w czyim interesie to jest. Tak być nie może dłużej. To się skończy końcem Tuska, mam nadzieję.
Chcą nas...
Zabroniony według dokumentu ACTA.
<laughs> Nie no, chcą nam ograniczyć wolność słowa. To jest nie do pomyślenia. Nie wiem, czy oni chyba nie znają konstytucji, takie mam wrażenie.
Nawet eksperci sądzą, że interpretacja będzie dowolna, a urzędnik pozostanie bezkarny, jeśli cokolwiek w tej sprawie będzie zrobione źle.
Dywagować, co się może stać. No, mam nadzieję, że to nie wejdzie w życie i tak naprawdę może się kompletnie nic nie wydarzyć, ale jest to jakaś furtka dla ludzi, którzy chcieliby użyć tego w złym celu. No, jest to dla nich furtka i mogą, wiesz, mieć większe narzędzia do manipulacji społeczeństwem.
Pamiętajcie, policja jest, widzę, to jest dość pokaźnej liczbie, ale są tylko po to tutaj, żeby blokować ulicę dla przemarszu, tak? Słuchajcie, jeżeli ktoś będzie próbował robić zadymy, traktujcie to jako prowokację przeciwko nam, tak? Pamiętajcie, że każda zadyma, każdy incydent działa na naszą niekorzyść. Ma być spokój, ma to być manifestacja pokojowa.
Precz z cenzurą! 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 Precz z cenzurą!
Dobra, dobra! Jeszcze raz apeluję o pokojową manifestację. Zadymy działają na naszą niekorzyść. Szykujcie się, już za chwilę ruszamy.
Jestem mile zaskoczony tą frekwencją.
Jakie dzisiaj hasło tutaj?
Oj, gorzej, gorzej. Nie mogę teraz powiedzieć, będzie można usłyszeć za chwilę.
To jeszcze przypomnijmy, przeciwko czemu protestują.
Przeciwko rządowym planom przyjęcia w Polsce umowy ACTA.
Okej, dzięki.
Precz z cenzurą! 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 Precz z cenzurą!
Cenzurą! Precz z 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 cenzurą!
Szczecinianie, chodźcie z nami! Szczecinianie, chodźcie z nami! Donald Patole! Skąd będziesz ściągał pornole? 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 Tusk pod sąd! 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 Cały Szczecin przeciw ACTA! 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 Kto nie skacze, ten za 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 ACTA! Ten za ACTA! Ho, ho, ho! Kto nie skacze, ten za ACTA! Ho, ho, ho! Będziemy kończyć tą manifestację za chwilę. Słuchajcie, dziękuję wam, że przyszliście, że tak tłumnie przyszliście zamanifestować swoje niezadowolenie z tego całego ACTA, z polityki rządu, z tego, że kłamią nas bezczelnie, że ugadują się za plecami. Dziękuję, że zaprotestowaliście. Zaklaszczcie dla siebie trochę, zróbcie sobie hałas. Za to... Za to, że Szczecin wstawił się na ACTA!
Jak YouTube jest dla nich po prostu darmową reklamą. Artyści nie są za ACTA, za ACTA są...
Cały Szczecin przeciw!